I partnerzy.
Kim ty śmieciu w ogóle jesteś?
Już za chwilę w Polsacie dwa.
Kto ty jesteś? Polak mały. Tu ma ojczyzna i naród cały. Polak narzeka na co się trafi i bez powodu psioczyć potrafi. A gdy dobrego coś się przydarzy, tego nie poznasz po jego twarzy. Tak z marudzenia naród nam słynie, chyba pesymizm w żyłach nam płynie. Mnie nic nie strzyka, w krzyżu nie łamie, wszystko jest spoko, świetnie się bawię. To nie po polsku tak się wciąż cieszyć? Jeśli to grzech jest, to wolę grzeszyć. By się otworzyć, wystarczy chcieć. Hop-kole pić, głowę otwartą mieć.
Hop-cola. Odkręć się na innych.
Mm, cudownie. Uwielbiam te egzotyczne klimaty. Ty też tu jesteś nowa? Mhm. Cytrynowa.
Poczuj smak egzotyki. Teraz Saga Zielona w dwóch nowych smakach. Egzotycznej opuncji i orzeźwiającej cytryny.
Miliony Big Milków czekają na miliony zwycięzców.